Dobrze. Bra, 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 Braham!
To jest Dragon.
Bo, no bo sprawa jest taka, jak ten statek tworzymy, no to ja bym chciał no, tam zrobić parę rzeczy, dział na pewno. Myślę, że się na tym znam i mógłbym to zrobić, ale z Parym trzeba by było jeszcze to dogadać chyba, nie?
No chyba tak, no przydałoby się. No chodźmy do niego.
Mhm. A gdzie on może być?
No albo w warsztacie, albo na, na statku. Na błyskawicy w sensie, albo coś albo robił.
Hmm.
Albo w tym jego warsztacie, który udaje jego biuro w tym momencie.
No to trzeba by było go znaleźć. Eee... Pary! Panie kapitanie!
Parły!
Skypianie, który walczy po złej stronie!
Słychać kopnięcie, potem otwarcie klamki i wychodzi Pary kajuty. Co się dzieje? Atakują?
Nie, sprawa jest!
A. Myślałem, że atakują. Kuku sobie w kostkę zrobiłem przez was.
Kopałeś te drzwi! Jeszcze by się zepsuł.
Nie pomyślałem. Pary zeskakuje tam na plaży, do wody podchodzi.
No bo taka sprawa jest. Ja tak sobie myślałem, bo dobrze mi to idzie, że no jednak mógłbym się tymi dziełami zająć i to by, myślę, że mogłoby się udać, jakbym miał trochę czasu, chwili dla siebie, ciszy, spokoju, sam na sam z rzeczami, które łatwo się zapalają i fundują wybuchy.
To gdzie potrzebujesz warsztat, Dragonie?
Może bym na statku ogrodził takie miejsce, że tam gdzie te, te, te a, a, a armaty miały być.
Jak teraz, a, a co ty lubisz tak pracować samemu?
No, to jest jak cicho i nikt nie przeszkadza, to łatwiej się skupić i jest szybciej.
Ja wyciągam taką, taki plik niebieskich kartek. Słuchaj, bo ja tutaj w planach zrobiłem, że mamy taką jedną dużą wspólną warszta- warsztatownię na tym statku.
Aha.
I czy to, to będzie nie odpowiadało, że będziesz dzielił warsztat ze mną i z Parym? Albo z...
Nie, no oczywiście ja waszą pomoc chęcią przyjmę i zawsze jak chcecie, to ja wam pomogę, bo wiecie, ja się na tym czasem znam i ja mogę pomagać i dobrze mi idzie, więc jeżeli potrzebujecie pomocy, to śmiało mówcie do mnie, ja z chęcią zawsze wam pomogę i pomogę wam na pewno. Ale czasem przy broni palnej to potrzeba trochę ciszy, więc może jakieś takie miejsce z boku jakbym wziął, tak żeby nie od razu na środku stać, to, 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 to lepiej by było.
Dobra, dobra. Paterra. Pary bierze węgielek i rysuje taki kwadrat w tym miejscu. Tutaj parawanik postawimy i będzie, będzie pięknie. Będzie?
Mm.
Tak, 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 tak. Będzie, będzie super, będzie super, będzie super.
Możemy też po prostu tu walnąć ścianę przedziałową.
Nie, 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 bo jak będzie się robić imprezę w warsztacie, albo trzeba będzie mieć dużo miejsca, to przecież nie parawanik.
Ale przy...
Ale ja ze ścianą to jeszcze będzie tak, że, że, że mnie zostawicie tam, a to, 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 to nie naj, najlepiej by było.
A na Ale na imprezę tutaj mamy duże pomieszczenie, proszę bardzo, podpisana Biesiada Rumów with Big Badass Ruszt. To będą imprezy, kapitan.
No tak, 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 ale no jakby nagle się okazało, że zrobimy jakiegoś, nie wiem, robota w warsztacie, to trzeba mieć dużo miejsca na robota. Albo ogromne działo.
Znaczy ściany ograniczają i nie... Mm, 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 mm.
No dobra, to podpie, podpnienie, podpniemy trochę jakieś rurki pod sufit i taką szmatę ci na, na, na.
Mhm, mhm, mhm.
Byś mógł się zasłaniać, żeby być samemu.
I może jak taka rurka jest, to ja bym tak pomyślał sobie, że może zrobić taki rurek więcej i moglibyśmy zrobić taki system komunikacji, że rurka w jednym miejscu się otwiera, krzyczy do niej, mówi i wszędzie na statku byłoby by słychać. Tak, taki pomysł wpadłem.
Hmm.
No można by.
Myślałem, żeby wziąć takiego jednego diala, takiego bardzo dużego. Jakby się do niego mówiło, to by krzyczał na cały statek. Ale z rurkami też dobry pomysł.
Albo kilka małych diali po, po różnych pomieszczeniach.
Nie wiem, czy mamy tyle muszelek.
Hmm.
I tak będziemy płynąć przez Skype, więc...
No, no tak, no tak, no tak.
No tak, tak, tak. To, to może do tej pory zrobimy to z tymi rurkami faktycznie. Taką, wiesz, tutaj, tutaj taka tuba, do której wrzeszczysz. No i to się
Mhm.
No, no, no.
rozchodzi później dalej.
Tylko żeby dało się to zamknąć.
A czemu chcesz to zamykać?
Bo woda i kurz.
Nie, bo jak się chce spać, to się chce spać.
No ale prze-, przepraszam bardzo, jak będą nas atakować, to co to będzie spał? To trzeba cię obudzić, no, krzykiem.
To i tak się usłyszy okrzyki.
Ja tak podnoszę rękę podczas tej wymiany zdań.
No to po co no?
No, no tak będziesz słyszał okrzyki, to po co ci te rurki?
Żeby rozmawiać tak miło. Co tam, Dragonie?
No bo tak sobie pomyślałem, że te rurki można by było korkiem zamykać, takim, takim korkowatym i wtedy jakby się tak mocniej dmuchnęło albo przepuściło powietrze, to ten korek dałby radę wypaść. No a w ramach tych krzyków, no to krzyki krzykami, ale taki mój pomysł był, że fajnie by to było, kiedy nie trzeba by było krzyczeć i się by szukało konkretnej osoby.
No i to jest pomysł, widzisz, Brahamie. Jest problem, trzeba go rozwiązać.
No ale to... A to wtedy nie wymaga całej sieci rurek?
Mhm. Ja wiem, że takie głupie pomysły czasem mam, ale myślałem, że fajne mogłyby by, by...
To tak potrzebujemy całej sieci rurek. To jest bardzo dobry pomysł. Nie uważasz tego, Brahamie?
No dobrze.
Tutaj rurka i jedna idzie z kuchni do warsztatu, żeby było wiadomo, że jest jedzenie, jak siedzimy w warsztacie.
No tak, to ważna sprawa.
Druga. Dalej nie wiem. Nie wiem, po co więcej rurek.
<laughs>
To potrzebujemy tylko jednej.
No na... Potrzebujemy rurki. No na pewno później potrzebujemy gdzieś do, nie wiem, może do, do bocianiego gniazda taką rurkę?
O, do warsztatu druga, no, bo cię z warsztatu.
Do... Do, do warsz... E, może do... Gdzieś w okolicach koła sterownego?
Dobra, to trzecia rurka z koła sterowego do warsztatu, no.
No potem?
Kuchnia, pokład, korytarz między sypialniami.
Pokład, o...
Może tak w sumie by wypadało, żeby tam też jakoś ludzi zawiadamiać.
Może lepiej właśnie w korytarzu niż w sypialniach.
A jakbyśmy zrobili jeden pokój, gdzie wszystkie rurki się schodzą, jedna osoba zawsze stałaby na warcie i przepinała jedną rurkę do drugiej rurki, w zależności od tego, skąd ma przejść dźwięk. To brzmi głupio. Nie, nie, nie. Nie było pytania.
Może zatrudnimy takiego rurkarza, a może rurkowca.
Hmm. Rurkowce. Słyszałem o nich. No dobra, chodźmy do naszej nowej łódki, zobaczymy co i jak.
No, no chodźmy.
Mhm. Ja myślę, że jak wchodzimy, to ja od razu pobiegnę w miejsce, gdzie mają być działa i tak kręcąc się z jakimś węglem, albo raczej białą kredą, bo to jak jest pełno prochu, to łatwiej białą kredę zobaczyć. Tak zaznaczam. Tutaj jedno działo i tutaj jedno działo, a tutaj, a tutaj nie wiem, chyba z dwa działa bym dał. I takie armaty!
Mm.
Jakbym dobrze to wygwintował, to by nawet mógł daleko lecieć. Tak na... No tak na sporo. Nie wiem, ile to mogłoby być. Yy... Jakieś, jakieś, nie wiem.
sto metrów?
Yy... Na trzysta yardów.
czterysta?
Yardów nawet.
Yardów. Nawet yardów.
No.
No. Czy my chcemy mieć działo z przodu albo z tyłu?
Ale...
No chyba tak.
Czy bo my mamy dwie, dwie armaty na bomblu,
Przodu. To się przełoży.
to się przełoży.
A bąbelka się zostawi miłym ludziom z Red Dot.
No i... Mhm. No i materiału, który zebraliśmy e, ostatnio no, razem z, e, z chłopakami i z, i z Hirą, to mamy na, na trzy armaty jeszcze nam zostanie, żebyś mógł zrobić, Dragonie.
O kurde. Ale fajnie.
Jeszcze...
To ja myślę, że... Że z boku, dwie, po bokach tak, żeby były dwie. No i może wtedy jedna faktycznie z przodu.
A dwie.
Taka dalekosiężna Dragonie, żeby tam można było kogoś tam tak z daleka.
Tak z daleka.
Żeby zatrzymać można było. Jak ktoś będzie uciekał przed nas.
Nie no, ale to po co z daleka, no to... Lepiej taką grubą, wielką, że jak walniesz, to walniesz, że poczuli.
Ale tak, żeby strzelić, strącić żagiel i wtedy nie uciekną.
I, ale ja tak myślę sobie, że to, to, to tak z przodu taka gruba to tak niedobrze by była.
No to...
Bo statki zwykle to biją się, bo ten, strzelają z, się tam bokami chyba, nie?
Bo mniejsza.
Bu, bu, bokami.
Tak, tak, no głównie się bokami. Ale jakbyśmy kogoś gonili, albo przed kimś uciekali, to można, to warto by było strzelać do tyłu albo do przodu.
No to do przodu ta długosiężna, dalekosiężna.
Tak, żeby nie za daleko uciekli.
A z tyłu będzie Johan.
A z tyłu <laughs> będzie Johan. Ale Johan nie ma ataków dalekosiężnych.
Ale jak coś podpłynie do Johana, to dużo z niego nie zostanie.
Chyba że zrobimy ten.
Jak będziemy uciekać, to Johan wszystko potnie.
E, chyba że zrobimy tak, że e, Magma da sobie tarczę do góry, na tą tarczę wskoczy Johan i Magma go tak będzie wrzucał tą tarczą jak z katapulty w statki przeciwnika.
Ale stracimy wtedy Johana na tamtym statku.
No nie, no wtedy wróci się po niego później.
Nieważne, budujmy statek, a nie myślimy, jak rzucić Johanem na statek wroga.
Albo ewentualnie możemy z przodu dać to takie działo, które strzela dwoma kulkami połączone łańcuchem, żeby, wiesz, maszty ścinać.
O.
To by było fajne.
Albo z tyłu, żeby jak nas gonią, to, to żeby było łatwiej uciec. Bo ogólnie panowie, jest taka sprawa, nie? Bo ten statek, Błyskawica Jim, jak go nazwali Marinesi, chyba przyjmiemy tą nazwę, to zależy od kapitana. To jest typ korwety.
Widzicie, jak Dragon tak kręci tylko głową. I pluje w, pluje po prostu w bok Marines. Tfu!
Proszę mnie nie pluć na statku, co to za wychowanie?
Ale z, z, w bok, no do wody przecież oczywiście.
No, mo- może być.
Tfu!
W każdym razie, to jest korweta. Korweta powinna być szybka. I nam się udało zdobyć dość ciężkiego materiału, przez co korweta jest bardzo wytrzymała. Aczkolwiek trochę straciła na prędkości.
To może nawałnica.
Nawałnica Jim?
Jak piraci złotej chmury, którzy pędzą na, jak na, na nawałnicy.
O.
Błyszcząca nawałnica, złota nawałnica.
<laughs> Patrzę na Perego.
Parę patrzy w miejsce, gdzie stoi ten szkielet statku, kiwa głową. Brzmi wspaniale.
E, które?
Najpierw musimy postawić ten statek. Wszystko, oba.
Jakie oba? Przecież podniebna nawałnica. Złota podniebna nawałnica.
Złota podniebna nawałnica Jim!
Złota podniebna nawałnica Jim. To jest idealna nazwa na statek. To jest jakiś uzdolniony artystycznie, żeby to ładnie wymalował na burcie.
Fu, Jim, nieładne. Fu, Jim. Ohyda. Fu, fujka.
Ale jak ma już imię, to nie można zabrać imienia Dragonie.
Fu od Marin.
Ale teraz nasze.
To jest nasze, nie Marin.
Ale Marin są źli, okrutni, kłamliwi, wspierają niewolnictwo i nie wolno im ufać i wszystko, co pochodzi od nich. Jeżeli ma być w, w dobrej wierze wykorzystywane, musi być zmienione, tak żeby było wyraźnie pokazane, że nie ma z nim powiązań. No i nie mo- nie. Nie. To już złoty kumul, cumulonimbus byłoby lepsze.
No dobrze, to co z budowaniem?
Bo to chmura jest burzowa.
A to mi się nie chcemy chyba z burzą kojarzyć. Jakieś tak, tak ponuro, nie?
Chłopaki, chłopaki, odpływamy. Co jeszcze trzeba zrobić na statku? Nazwa to ostatni moment budowy.
No dobrze.
No tak, no potrzebujemy armaty.
No ja działa. Ja, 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 ja działa. Jakby ja pomagam, znaczy ja robię, działa.
Mhm. Więc tak, potrzebujemy y, uszyć maszty. Potrzebujemy zamontować y, system sterowania, y, kajuty, kuchnię, magazyn, y, bocianie gniazdo.
No de facto poza, poza działami potrzebujemy jeszcze miejsca na te działa, takie dobre, fajne, żeby wiecie, się otwierały te klapki i, i te wszystko, żeby dobrze było. No i masz postawić, nie?
Mhm, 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 mhm.
No to zrobimy tyle, ile możemy. Przygotujmy statek tak, żeby dało się nim jak najszybciej wypłynąć. A resztę będziemy budować po drodze. Nie zrobimy wszystkich armat i wszystkich pokoi. Mamy zbyt dużo wrogów tutaj i fajnie by było wypłynąć jak najszybciej na Grand Line. Tam jest nasz cel.
No. No to jeszcze mam trochę tych pokoi, ale to już nie zdążymy je zrobić faktycznie, bo tu jeszcze ogródek mamy walnąć.
Gdzie?
No tutaj, patrz. Tutaj będzie ogródek, to będą moje pomidory.
Mhm.
Tutaj, tutaj ma, y, mają jakieś herbaciarnie być. Tutaj jakieś zioła. To może jakieś warzywa będą, będą chciały nasep z iguaną. Tutaj Teo chciał kajutę medyczną, to tu też walniemy. Tutaj jest fajne miejsce na kajutę medyczną. Tutaj to duże to jest warsztatownia. To ma być pokój mapy dla K R-u, bo, bo, bo chciał.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
To mamy, to mamy taką duż, to największe pomieszczenie, to o tu. To to jest pokój biesiadny, będziemy tutaj imprezować. I tu ma, chcę zrobić taki wielki składany ruszt.
A jak dym odchodzi?
A... Słucham?
A dym z tego rusztu?
Kominem. No.
No tak, no tak, kominem.
Tak. A tutaj to małe z boku to jest biuro kapitańskie.
Mhm, mhm.
Potrzebuję biura? Nie mogę przyjmować ludzi w warsztacie? Hm.
Ale tam będzie wtedy głośno.
Ech. No dobra, będziemy tam trzymać skarby.
A, no i musimy w przyszłości budować akwarium, bo magła nie da mi żyć bez, bez niego.
Czyli będziemy mieli akwarium. Super. To co, zabierzmy się do pracy.
No to zabramy się.
I praca ruszyła. Młotki, siekierki i tak dalej.
Tak.
No.
To była trudniejsza konstrukcja. Ale chyba się dało, udało. To chyba jest. Chyba, chyba daliśmy radę. Jej! Tak niepewnie, czy pochwycą. Jej!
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 Wystrz- wystrzały, wiwaty, oklaski i szampan.
Udało się.
A jakby tak, zamiast tego prochu strzelniczego użyć takiego jednego bardzo dużego diala.
<laughs>
E, wiesz co, ja myślę, że jak uda wam się zdobyć kiedykolwiek takiego bardzo dużego diala, to dialmata dziobowa jest tylko kwestią czasu.
Dialmata dziobowa.
Tak.
Rafał zapamięta to sobie.
No a jak nazwiesz armatę z diala? Dialmata.
Uważam, że to genialne.
Mhm. Jestem za.
Słuchajcie, możecie sobie pogratulować, bowiem z waszych połączonych mocy powstał... Jak to się w końcu nazywa? Jak nazywa się ta cyniczna córa Red Dot?
Eee, tak. <laughs>
Tak. <laughs>
Delta Szwadron Super Cool Commando Wilków Alfa.
Jak będziemy wypływać, to ją wtedy ochrzcimy.
Okej.
Więc ten jeden szampan zostawiliśmy jeszcze.
Okay. Bezimienna chmura.
My zrobiliśmy large, nie fat, nie?
Large. To był large.
Large, no. Dobra.
Dobra. To co, chłopaki?
Bo to ma trzysta yardów.
To co, chłopaki? Ja zatrzymuję nagranie.
Mhm.
Sukces.